W każdym z nas drzemie zdolność do podniesienia naszych wibracji energetycznych i otwarcia drzwi do głębokiej radości, spełnienia i obfitego życia. Wszystko we wszechświecie rezonuje na określonych częstotliwościach, w tym nasze myśli, emocje i ogólny stan bycia. Im wyżej możemy wznieść nasze osobiste wibracje, tym bardziej przyciągamy pozytywne doświadczenia i okoliczności, które są w harmonijnym dostrojeniu. Rozwijając zrozumienie tych dwunastu poziomów wibracyjnych, odblokowujemy bramę do świadomego podnoszenia naszej energii, manifestowania naszych najwyższych pragnień i życia jako radosny współtwórca naszej rzeczywistości. Strach, żal, rozpacz, bezsilność. Wyobraź sobie, że ogarnia cię przytłaczające uczucie strachu, żalu tak głębokiego, że brakuje ci tchu, rozpaczy wbijającej się w twoją duszę i dławiącej beznadziei, która odbiera ci wszelkie poczucie nadziei czy siły. To najniższy poziom wibracyjny, mroczna otchłań, gdzie negatywne emocje trzymają cię w niewoli, pozostawiając uczucie bezradności i odcięcia od twojej wewnętrznej siły. Gdy działasz na tej częstotliwości, to tak, jakby gęsta zasłona została zaciągnięta przed twoimi oczami, przysłaniając piękno i możliwości, które wciąż istnieją w otaczającym cię świecie. Ciężar twojego bólu pochłania cię całkowicie, utrudniając dostrzeżenie perspektyw poza obecnymi okolicznościami czy wiarę w nadejście lepszych dni. Jednak nawet w twoich najciemniejszych chwilach pozostaje w tobie iskierka światła, czekająca, by na nowo rozpalić się jasnym płomieniem. Nienawiść, wściekłość. Tuż za głębinami strachu i rozpaczy kryje się toksyczna wibracja nienawiści i wściekłości. Wyobraź sobie szalejący ogień płonący w twoim wnętrzu, podsycany gniewem tak intensywnym, że spopiela wszystko na swojej drodze. Ta częstotliwość charakteryzuje się całkowitym lekceważeniem rozumu, etyki czy dobra innych, kierowana wyłącznie pragnieniem zemsty i wyrządzania krzywdy. Gdy ogarnia cię nienawiść i wściekłość, to jakby mroczna zasłona opadła na twoje serce i duszę, oślepiając cię na wrodzoną wartość i człowieczeństwo w tobie i otaczających cię ludziach. Twoje myśli zostają pochłonięte przez nieustanny cykl urazy i palącą potrzebę odwetu, często perpetuując spiralę przemocy i cierpienia.
Jednakże nawet w głębi tej destrukcyjnej emocji istnieje ścieżka do uzdrowienia i przekształcenia tej ognistej energii w siłę pozytywnej zmiany. Zemsta. Ściśle powiązana z nienawiścią i wściekłością jest trująca wibracja zemsty. Wyobraź sobie, że jesteś tak pochłonięty obsesyjnym pragnieniem odwetu za domniemane krzywdy, że staje się ono siłą napędową każdej twojej myśli i działania. Ta częstotliwość zakorzeniona jest w niechęci do puszczenia przeszłych zranień i rozpaczliwej potrzebie zadawania bólu tym, którzy twoim zdaniem cię skrzywdzili, bez względu na nieetyczne czy destrukcyjne konsekwencje. Gdy działasz na częstotliwości zemsty, całe twoje istnienie zostaje skażone bezlitosnym dążeniem do odwetu, oślepiając cię na rozum, współczucie i twoją własną wrodzoną wartość. Stajesz się uwięziony w błędnym kole gniewu i urazy, perpetuując to samo cierpienie, z powodu którego chcesz się zemścić. Jednakże nawet w najciemniejszych głębinach tego toksycznego nastawienia istnieje ścieżka do uwolnienia się poprzez odważne akty przebaczenia, uzdrowienia i wyboru przekształcenia twojego bólu w siłę pozytywnej zmiany. Zazdrość. Wyobraź sobie, że pochłania cię żrące uczucie zazdrości. Ciągły stan urazy wobec tych, którzy posiadają coś, czego pragniesz. To wibracja zazdrości, niska częstotliwość naznaczona głęboko zakorzenioną niepewnością, lękiem przed stratą i niezdolnością do cieszenia się z sukcesów czy szczęścia innych. Gdy działasz na tej częstotliwości, twoje myśli stają się niekończącą się pętlą porównań i postrzeganych niedoskonałości, rodząc negatywne emocje, które podkopują twoje relacje, osobisty rozwój i zdolność do doceniania obfitości już obecnej w twoim życiu. Możesz angażować się w zachowania napędzane zazdrością, takie jak plotkowanie, sabotaż czy pasywna agresja. Wszystko w błędnej próbie umniejszenia obiektu twojej zazdrości. Jednakże nawet w uścisku tej toksycznej emocji istnieje ścieżka do wolności poprzez kultywowanie miłości własnej, wdzięczności i nastawienia na obfitość, które uznaje, że jest więcej niż wystarczająco dla wszystkich. Niepewność, poczucie winy, poczucie braku wartości. Wyobraź sobie nieustannego wewnętrznego krytyka, bombardującego cię ostrymi osądami i nieprzerwanym strumieniem zwątpienia w siebie. To wibracja niepewności, poczucia winy i przytłaczającego poczucia braku wartości.
Na tej częstotliwości całe twoje poczucie własnej wartości staje się kruche, czyniąc cię podatnym na angażowanie się w zachowania autodestrukcyjne, które perpetuują te same zmagania, których się najbardziej obawiasz. Gdy jesteś pochłonięty niepewnością, poczuciem winy i uczuciem braku wartości, może ci się wydawać, że jesteś uwięziony w więzieniu własnego wytworu, odcięty od nieskończonego potencjału, który w tobie drzemie. Możesz czuć się sparaliżowany niezdecydowaniem, bać się podejmowania ryzyka lub wystawiania się na widok publiczny z obawy przed porażką lub odrzuceniem. Jednakże nawet w twoich najciemniejszych momentach zwątpienia w siebie istnieje niewzruszone jądro wartości, odwagi i odporności, które można na nowo odkryć i wzmocnić poprzez praktyki samowspółczucia, afirmacji i wyboru postrzegania twoich zmagań jako szans na rozwój. Zniechęcenie. Wyobraź sobie ciężki płaszcz beznadziei przygniatający cię, pozostawiający uczucie porażki, wyczerpania i chęci całkowitego porzucenia swoich marzeń. To wibracja zniechęcenia, odbierająca ci pasję, motywację i wiarę w siebie, niezbędne do przetrwania nieuniknionych życiowych wyzwań. Gdy działasz na tej niskiej częstotliwości, prawie niemożliwe może być dostrzeżenie światła na końcu tunelu lub wyobrażenie sobie jaśniejszej przyszłości. Ogarnia cię wszechogarniające poczucie apatii, utrudniając znalezienie energii lub entuzjazmu do podejmowania produktywnych działań w kierunku twoich celów. Możesz nawet zacząć wątpić w swoją wartość lub wrodzone zasługiwanie na sukces i szczęście. Jednakże nawet w twoim najbardziej zniechęconym stanie iskra twojej wrodzonej radości, odporności i nieskończonego potencjału jedynie drzemie, czekając na rozpalenie poprzez małe, celowe akty troski o siebie, inspiracji i przypomnienia sobie, dlaczego marzysz. Nadzieja. Jeśli jednak wciąż jesteś zdeterminowany, by podnieść swoje wibracje, nieuniknione jest, że po zniechęceniu w pewnym momencie spotkasz kogoś lub zobaczysz czy usłyszysz coś, co przywróci ci nadzieję. Coś, co sprawi, że nadzieja zacznie rozkwitać w tobie. To żywa, podnosząca na duchu częstotliwość charakteryzująca się optymizmem, wiarą w pozytywne wyniki i niezachwianą chęcią wytrwania w obliczu wszelkich wyzwań, które mogą się pojawić.
Gdy działasz na tym poziomie, twoje myśli są przepełnione pewnymi oczekiwaniami, że sukces, rozwój i obfite możliwości czekają na horyzoncie. Poczucie nadziei napełnia cię energią, motywacją i niezachwianą wiarą, że posiadasz odporność niezbędną do urzeczywistnienia swoich marzeń. Bez względu na to, jakie tymczasowe przeszkody mogą się pojawić. Pozostajesz otwarty sercem i receptywny na magię pozytywnych synchroniczności i rozwiązań, które się ujawniają. Zakotwicz się w tej wibracji, gdy potrzebujesz dodatkowego zastrzyku inspirującego paliwa. Optymizm. Gdy twoje wibracje nadal rosną, dostrajają się do wysokiej częstotliwości optymizmu, nastawienia, które naturalnie dostrzega nieograniczone możliwości i rozwiązania obecne w każdej okoliczności. Z tej perspektywy świat staje się rozległym, przyjaznym placem zabaw wypełnionym ekscytującym potencjałem, czekającym tylko na eksplorację i manifestację w formie. Optymizm rodzi zaraźliwy entuzjazm do życia, utrzymując cię skupionym na ścieżkach, które są otwarte, zamiast na tymczasowych przeszkodach. Naturalnie oczekujesz dobrych wydarzeń, ponieważ rozumiesz nieskończoną, obfitą naturę życia w swoim rdzeniu. Nawet pośród wyzwań pozostajesz pewny swojej zdolności do przekształcenia każdej sytuacji. Patrząc na nią przez pozytywny pryzmat i stawiając jej czoła z odpornością. Pozytywne oczekiwanie i wiara. Działając na tym poziomie, rezonujesz z wzmacniającą wiarą w swoją zdolność do świadomego tworzenia każdej rzeczywistości, jaką możesz sobie wyobrazić. Pozytywne nastawienie i głębokie zaufanie do życzliwego potencjału życia przenika twoją istotę. Kroczysz przez świat, emanując aurą niezachwianej pewności siebie i otwartego, receptywnego nastawienia, które przyciąga twoje największe pragnienia do formy. Gdy utrzymujesz te wibracje pozytywnego oczekiwania i wiary, stajesz się magnesem przyciągającym synchroniczną pomoc, cenne związki i pozornie nieskończony przepływ możliwości zgodnych z twoimi najwyższymi intencjami. Posiadasz niezachwianą wewnętrzną wiedzę, że jesteś bosko wspierany w urzeczywistnianiu swoich najbardziej inspirujących wizji. Entuzjazm, gorliwość, szczęście. Przepełniony entuzjazmem, gorliwością i zaraźliwym poczuciem szczęścia, podchodzisz do każdej chwili jak do cudownej przygody, którą należy radośnie doświadczać i smakować.
To tak, jakbyś dotknął nieograniczonego blasku, ciekawości i zachwytu swojego wewnętrznego dziecka, dostrzegając magię, fascynację i zabawę nawet w pozornie najbardziej zwyczajnych wydarzeniach. Gdy ta żywa częstotliwość pulsuje przez ciebie, twoja energia jest absolutnie zaraźliwa i magnetyczna. Naturalnie przyciągasz zachwycające synchroniczności, inspirujące interakcje i szanse na smakowanie piękna życia w kreatywne sposoby. Zadania wydają się lżejsze, ruchy są bardziej zabawne, a twój śmiech przychodzi swobodnie i spontanicznie. Niech ta wibracja wypełni cię głębokim docenieniem przywileju bycia żywym. Pasja. Najgłębsze wezwania twojego serca rozpalają się w tobie, gdy wznosisz się do elektryzującej częstotliwości pasji. Niezatrzymana gorliwość do realizacji twoich najbardziej autentycznych pragnień przepływa przez każde włókno twojej istoty. Twój duch czuje się rozświetlony celowym ogniem, wiecznym płomieniem popychającym cię ku śmiałemu urzeczywistnieniu twoich największych wizji i potencjału. Wibrując na tym poziomie, przeszkody ledwo się rejestrują, pojawiają się jedynie jako ekscytujące wyzwania do przyjęcia z całego serca. Poruszasz się przez życie z laserowym skupieniem, twórczą inspiracją i absolutnie zaraźliwym poczuciem żywotności, które inspiruje otaczających cię ludzi. Pasja działa jak potężna siła napędowa, magnetycznie przyciągając twoje marzenia do manifestacji. Radość, wdzięczność, wzmocnienie, wolność, miłość. Na najwyższym szczycie wibracyjnym wyobraź sobie, że jesteś przepełniony czystą, promienną radością. Każda komórka twojego ciała drży głęboką wdzięcznością, poczuciem wolności, wzmocnienia i bezwarunkowej miłości do całego piękna życia. W tym błogim stanie rozpoznajesz siebie jako nieskończone źródło światła, promieniujące pozytywną energią, która podnosi na duchu wszystkich, których spotykasz. Gdy przebywasz na tej częstotliwości, stajesz się magnesem przyciągającym niesamowite możliwości, odżywiające duszę połączenia, synchroniczną pomoc i doświadczenia, które rozświetlają cię od wewnątrz. Życie wydaje się być bezwysiłkowym, ekstatycznym przepływem, gdy poddajesz się pokornemu zachwytu nad docenianiem każdej świętej chwili. Wiesz każdym włóknem swojej istoty, że jesteś nieograniczony, wolny i wzmocniony, by tworzyć nadzwyczajne życie, o którym marzyłeś.
Zrozumienie i świadome kultywowanie tych dwunastu poziomów wibracji energetycznych otwiera przed nami drzwi do głębokiej transformacji osobistej i zbiorowej. Każdy z nas ma moc, by wznieść się ponad ograniczające przekonania i negatywne emocje, które trzymają nas w niższych częstotliwościach. Poprzez praktykę świadomości, intencjonalnego myślenia i działania zgodnego z naszymi najwyższymi aspiracjami, możemy stopniowo podnosić nasze wibracje, przyciągając do naszego życia więcej radości, spełnienia i obfitości. Zapraszam Cię do refleksji nad tym, na jakim poziomie wibracyjnym najczęściej się znajdujesz i jakie kroki możesz podjąć, aby świadomie podnieść swoją energię. Pamiętaj, że każdy moment jest nową szansą na wybór wyższej wibracji, na życie w zgodzie z Twoim najwyższym potencjałem i na tworzenie rzeczywistości, która odzwierciedla Twoje najgłębsze pragnienia i wartości. Niech ta wiedza będzie dla Ciebie przewodnikiem i inspiracją na Twojej drodze do pełnego radości, świadomego i pełnego mocy życia. Jesteś potężnym współtwórcą swojej rzeczywistości. Wykorzystaj tę moc mądrze i z miłością.